Mili Państwo, świętujemy dzisiaj wraz z całą Europą Dzień Wynalazcy. Choć święto odbywa się na cześć wynalazczyni, mianowicie Hedy Lamarr, która jednakowoż nie zaczynała od wynalazków, lecz od występów w filmie i to dość ryzykownym, ponieważ w dziełku z roku tysiąc dziewięćset trzydziestego trzeciego pokazała się całkiem bez ubrania, co wówczas nie było jeszcze tak szeroko przyjęte, jak to bywa dzisiaj. Sam Führer był oburzony tym występem i zakazał wyświetlania filmów w Niemczech, w których właśnie został kanclerzem. A my nie tylko za to kochamy Hedę Lamarr, lecz również za to, że wynalazła system transmisji fal radiowych. A samo święto jest okazją do złożenia hołdu oraz zachęt w stronę wszystkich obecnych i przyszłych potencjalnych wynalazców, czyli osób, o których Einstein powiedział, że mianowicie wszyscy wiedzą, że czegoś nie da się zrobić i wtedy pojawia się ten jeden wariat, który tego nie wie i to właśnie on robi to coś. Słowem, wynalazca. Tymczasem nasza prasa, a konkretnie orędownik, Ludowy Dziennik Narodowy i Katolicki z października tysiąc dziewięćset trzydziestego trzeciego roku podaje informację o dwóch rabusiach, ale tylko jeden z nich błysnął inteligencją wynalazczą. Czytamy. Antoni Miech ograbił po uprzednim poranieniu Bernarda Tonkę, któremu zrabował sto złotych. Rabusia w czasie pościgu ujęto. Sąd skazał go na cztery lata więzienia. Na ulicy jedenastego listopada Roman Tokarczyk napadł na Mieczysławę Wesołą, wyrwał jej z rąk torebkę i zamierzał zbiec. Został jednak przytrzymany. Tokarczyk tłumaczył się, że wytrącił torebkę dziewczynie, a jako że dobrze wychowany, czuł się w obowiązku usłużyć damie i podnieść torebkę. Ale cóż, rycerskość Tokarczyka wydała się wysokiemu sądowi do tego stopnia podejrzaną, iż Tokarczyk nie wszedł w bliższy kontakt z żadną kobietą w żaden sposób przez najbliższe cztery lata. Ot wynalazca. Historia przypomina, że to właśnie dziewiątego listopada tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku telewizja pokazała pierwszy odcinek serialu Dom w reżyserii Jana Łomnickiego. Wiele interesujących rzeczy miał w serialu do powiedzenia niejaki Henio o twarzy Zbigniewa Buczkowskiego. Był to warszawski cwaniak, który na życie patrzył bez złudzeń i nie dawał sobie wciskać kitu. Kiedy któryś z jego rozmówców co innego mówił, a co innego myślał, Henio kwitował to zdaniem. Mówimy Lenin, a w domyśle partia. Mówimy partia, a w domyśle Lenin. Zresztą oni zawsze co innego mówią, a co innego robią. A kiedy niejaka pani Litka próbowała pana Henia komplementować, odpowiadał beztrosko. Pani Litko, po co te super lewatywy? A o niejakiej Danucie Henio wyrażał się: spirytus, nie dziewczyna. Co o wielu znanych sobie paniach mógłby powiedzieć również Wiesław Kot.